Wybieramy się na targi Caravans Salon do Poznania.
Jakby święta przyszły, można rozpakować prezenty.
Bierzemy tego kamperka. Podoba się Wam?
Tak.
<laughs> Te trzy nerki, dwa serca. E, możemy zajrzeć?
Oczywiście, bardzo proszę.
Super, dzięki.
Tak, to jest ta przyczepa, którą chcę. Tak, to jest...
No co ty, ranisz moje zalaminowane serce, wiesz? A teraz wskakujemy na stoisko kempingu Olsztyn. Jest tu dużo e, fajnych małych przyczepek e, i oczywiście niewiadówki, dlatego to jest obowiązkowe miejsce, gdzie musimy się znaleźć. A tutaj bardzo fajna, wydaje mi się, że tureckiej produkcji przyczepa. Zaraz sobie do niej przyjdziemy. Ale najpierw dzień dobry. Możemy się przymierzyć?
Ale możemy wejść.
No zobaczcie.
Tylko nie wiem, czy wszyscy, może wszyscy się pomieszczą.
Dadzą radę. W naszej się mieścimy. Zobaczymy jak, zobaczymy jak wygląda fabryczna.
Tak. No naciśnij.
Tu jest łazienka z prysznicem, to się nam przyda.
<laughs> To się nam przy... Chciałem zauważyć, kochanie, że jest tu o jedno łóżko mniej, a jedno łóżko więcej też nam się przydaje.
Poczekamy jeszcze pięć lat, Maja osiemnaście lat, tak? I, i będziemy we trójkę.
Jak, synku?
Ja będę miał dziesięć potem.
sześć lat.
Teraz tata wchodzi. Dzień dobry. Fajnie zobaczyć fabrycznie nową niewiadóweczkę, zapiekaneczkę. Jak to jest urządzone. Z przodu przy drzwiach jest kuchnia, toaletka. Czy prysznic też tu jest, czy tylko brodzik?
Tato, a widziałeś tego orzeszka tutaj obok, co jest?
Szafa. Nie, ale jestem go bardzo ciekawy i zaraz go pojedziemy zobaczyć. I tu też szafeczka. No i kanapa rozkładana w łóżko. Teraz zobaczymy coś, na co długo czekaliśmy i kiedy to zobaczyłem, to stwierdziłem, że muszę wam ją pokazać. N-CROSS Mini New Sport cztery. Zobaczcie, całkiem inaczej. Wchodzi się do niej z tyłu, przez tylną ściankę i to rozwiązuje problem ustawności takiej małej przyczepy. Zobaczcie, są tutaj dwa piętrowe łóżka w takiej małej przestrzeni.
Nie, nie, tutaj nie jest zbyt wysoko.
Jest e, loża ze stolikiem, którą rozkłada się też na łóżko. Jest kuchnia i lodóweczka.
Tutaj on.
A także łazienka w takiej małej przestrzeni. Dzięki temu, że drzwi przesunięte są na tył, można to wszystko fajnie ustawić. Nie ma szafy, no to tak jak u nas. My też nie mamy. W sumie rzeczy trzeba schować gdzie?
Mama,
Trzeba schować chyba pod łóżka.
I nie ma tutaj tych w ogóle otworów, ale już, już, już wiem, jak to przerobić.
A podnieś materac.
Patrzcie, dla nas to by się spokojnie byśmy się pomieścili, nie?
Patrzcie, ja bym tutaj spała.
No, są to całkiem spore bakisty.
No patrzcie, ja bym tutaj, Teodor tu, a rodzice tutaj, nie wiem, jakby się...
Tak.
Jak ta oś, podoba ci się?
A mogę zdejmować buty?
No nie, nie zdejmuj.
Nie!
Posiedź po prostu.
Czekaj, ja wyjdę.
Moglibyśmy się do takiej przeprowadzić?
Tak. Tak!
To pomyślimy. A teraz kilka słów o tej małej przyczepce od pana Przemka, który opowie wam troszeczkę o niej.
Dzień, dzień dobry. Nowość z Niewiadowa, w zasadzie premiera tutaj na targach w Poznaniu. Przyczepa czteroosobowa z łazienką, z prysznicem, lodówką, kuchenką, czyli mamy wszystko to, co standardowa przyczepa powinna posiadać. I zmieściło nam się to w przyczepie o masie całkowitej sześćset, o masie, przepraszam, własnej sześćset osiemdziesiąt kilogramów, a masa całkowita przyczepy to jest siedemset pięćdziesiąt kilogramów, czyli jest to przyczepa lekka z przeglądami bezterminowymi.
No i zostaje nam jeszcze troszkę na, na bagaże.
Tak, zostaje nam troszeczkę ładowności na bagaże. Przyczepa posiada łóżko piętrowe o długości sto siedemdziesiąt centymetrów, łóżko po złożeniu stolika o szerokości sto osiemnaście centymetrów na sto dziewięćdziesiąt jeden, więc idealna przyczepa dla rodziny dwa plus dwa, czyli to, co u nas klientów na, jest stosunkowo najwięcej na, na taką przyczepę. siedemset pięćdziesiąt kilogramów, kategoria B, samochód osobowy, małolitrażowy lub elektryczny lub hybryda. Każdy w zasadzie taką przyczepę może pociągnąć.
Czy mamy tutaj ogrzewanie?
Ogrzewanie występuje tutaj jako opcja i wtedy możemy zastosować ogrzewanie gazowe Truma Vario Heat z nawiewem, które jest instalowane w dolnej części luku bagażowego pod łóżkiem piętrowym. Więc jest, jest możliwość zamontowania również ogrzewania. Jedynym minusem tej przyczepy, bo już tutaj nie, nie udało nam się w tej przyczepie po prostu zmieścić szafy. Zastosowaliśmy jako ciekawostkę, tutaj są dwa poprzeczne pręciki, na których możemy, tak zwane wieszaki, na których możemy zawiesić wieszaki w czasie jazdy lub jeżeli nie korzystamy z tego dolnego łóżka, to możemy sobie powiesić ubrania. To jest premiera, tak? Kolejne przyczepy będą już miały jeszcze listwę tutaj przedsionkową zastosowaną, żeby można było zastosować markizę lub przedsionek do, dedykowany do tej przyczepy na tył, ale tak jak mówię, z jednej i z drugiej strony mogą być przedsionki boczne i może być powiększone te, te miejsce y, użytkowe naprawdę y, razy dwa to, co powierzchnia przyczepy, y, ze względu na to, że tak jak y, y, boczna z lewej, z lewej i z prawej strony, plus jeszcze tutaj zintegrowany razem daszek L E D. Więc jesteśmy dopiero na etapie produkcji.
Hmm. Na etapie projektowania.
Przyczepa CARPENTO, produkcja Turcja, dokładnie Istanbul. Też przyczepa lekka, czteroosobowa z łóżkami piętrowymi, charakteryzująca się niepowtarzalnym wyglądem, który powoduje, powodują panoramiczne szyby z przodu, gdzie naprawdę widoki z wewnątrz tej przyczepy czujemy się tak, jakbyśmy byli na zewnątrz i powiększają optycznie wnętrze, wnętrze przyczepy, więc naprawdę możemy wejść sobie do środka, zobaczyć, jak, jak naprawdę wygląda ten efekt tej, tej szyby panoramicznej.
No, dosyć niesamowicie jeszcze te ledy dookoła u góry robią naprawdę fajną robotę.
Niektórzy porównują, że czują się tutaj jak na jachcie, więc bo zastosowania niektóre tutaj są też jachtowe. Tak, oświetlenie L E D, panoramiczne szyby z przodu, oczywiście składany stolik, gdzie tworzy nam się miejsce do spania, dwuosobowe. Tutaj mamy łóżko piętrowe do siedemdziesięciu kilogramów, czyli takie dosyć solidne łóżko. Duża, duża lodówka, już zastosowana lodówka kompresorowa, czyli w tym kierunku, w którym idzie karawaning, odchodzimy od lodówek absorpcyjnych na gaz. Lodówka dwunastowoltowa. Spora łazienka z opcją prysznica, więc wszystko co posiada i nadal mamy siedemset pięćdziesiąt kilogramów, czyli przyczepa lekka.
Chodź, synek, przymierz się. Jak ci się podoba w tej przyczepie?
Fajnie, ja mam mają na górze, a ja mam
Też spotkaliśmy, zobaczcie, youtuberów na tym. <laughs> Siemanko.
Siemanko. <laughs>
Zaprosili nas tutaj, żebyśmy to zobaczyli.
siedemdziesiąt. To siedemdziesiąt tutaj.
CARPENTO trzysta sześćdziesiąt. Tak wygląda, zobaczcie.
No, tu siedemdziesiąt.
Cena?
Tutaj na górze, a na dole no to nie.
No. A tu na dole, zobacz, jak fajnie jest.
Jakie tutaj widzisz plusy? <laughs>
Wiecie co? Te okna. Okna są naprawdę fajne. Razem z tym podświetleniem. No zobaczcie, jak to kosmicznie wygląda. Ten cały przód jest...
Ale patrz, nawet sufit z materiału zrobili.
A i w ogóle zobacz, jakie to wszystko jest przestrzenne, jaką to niesamowitą wielkość nadaje.
O, ty już tam wszedłeś? A, podróż.
Ta, Teoś już testuje łóżka.
O, toaletka jest. A to jakaś przenośna. Nie? To tak wygląda.
Yy, wygląda jakby, ale jakby była zamontowana, ale chyba to jest prze, przenośna porta potty, ale chyba na fabrycznych zatrzaskach.
Jak przenośna. Dziwnie.
Jak za tą cenę, tylko tu grzania chyba nie ma, nie?
No, nie widziałem.
Nie ma piecyka chyba.
Rozmawiałem przed chwilą, że można zamontować taką trumę gazową jak Webasto i ona jest wtedy montowana gdzieś w schowkach pod łóżkami.
Aha. No ale to już nie jest za siedemdziesiąt tysięcy pewnie.
No pewnie <laughs> trzeba trochę dołożyć.
Tutaj łóżka dwapiętrowe i tam się pewnie też z tego robi łóżko, nie?
Tak. Ale zobacz na te wszystkie zaokrąglenia.
No i tak. Tak, jak to nie?
Jak to, jaki efekt to mega robi. Jak to jest wszystko tak fajnie powykańczane.
I tak takie solidne nawet to jest.
Nie kanciaście, tylko wszystko jest takie mięciutkie, jak się na to popatrzy. Właśnie tak jak mówiłeś, sufit z materiału. Wszystko jest takie przyjemne, przytulne i, e, i miłe.
I, i większe, i większe chyba niż niewiadówka, nie? Trochę jest, tak mi się wydaje wizualnie, nie?
No, no, wydaje mi się, że tak.
Przynajmniej. I trochę dłuższa. No, jakby ktoś chciał, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy w sumie, poza targami.
Jest trochę dłuższa.
Yy, masa własna i to jest D M C siedemset pięćdziesiąt kilo, czyli to nie, nie trzeba przeglądu.
No tak, to jest, to jest jako, jako lekka, tak jak niewiadóweczki.
Mała przyczepa. Ma, lekko, lekka.
Fajnie, co? No chyba będę musiał wyrzeźbić jakieś piętrowe łóżko teraz. Teosiowi bardzo się one podobają. No i na koniec została mi do pokazania Wam N-Country, Niewiadów N-COUNTRY Camp. Jest to taka przyczepka troszeczkę w stylu teardropów. To znaczy w środku mamy tylko łóżko i stolik, czyli w sumie więcej niż w teardropie. Troszeczkę szafek i materace, które rozkładają nam się na takie półokrągłe łóżko. A kuchnia znajduje się z tyłu przy otwieranej klapie. Jest to taka wąziutka, bardzo opływowa przyczepa, także stawia na pewno niewielki opór podczas jazdy. Zobaczcie, tak dla porównania, to jest właśnie ona, tutaj nowy N-CROSS Mini oraz zapiekaneczka. Także między nimi wygląda jak bolid Formuły jeden.